No i mamy to. Końcówka stycznia, motywacja opada, wszyscy zaczynają powoli rezygnować ze swoich postanowień noworocznych. Podejrzewam, że z tobą może być podobnie. I wtedy myślisz sobie, Boże, jaka jestem beznadziejna, że znowu wymyśliłam sobie jakieś postanowienia, których nie jestem w stanie dotrzymać. Na co mi to było? To na pewno ze mną jest problem, ja coś robię nie tak, więc w ogóle najlepiej odpuszczam, rzucam to wszystko, bo to i tak nic nie zmieni. I jeżeli dzisiaj masz taki moment, to chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Problemem nie jest brak silnej woli czy motywacji. Problemem jest brak systemu, który działa właśnie wtedy, kiedy motywacja znika. A motywacja zniknie na pewno. To masz jak w banku. Więc co z tym zrobić? Weź herbatkę albo coś innego do picia, a ja zaraz dam Ci listę kroków, które pomogą wyrwać Cię z tego przygnębiającego nastroju. Ale zanim to, to cześć. Jestem Kinga, a to jest Wolność za dychę. Pokazuję tutaj swoją drogę do wolności finansowej w dziesięć lat, jednocześnie pracując na etacie. I nie jestem tu po to, żeby pokazać Ci, co udało mi się osiągnąć w jedną noc i jak stałam się milionerką z dnia na dzień. Jestem tu po to, żeby pokazać Ci cały proces, zwłaszcza te gorsze dni, zwątpienia, no i oczywiście zwykłe życie, które w jakiś magiczny sposób zawsze wygrywa z tą idealną wersją wymarzonego życia. Na początek zastanówmy się w ogóle, dlaczego ta końcówka stycznia jest taka ciężka. Jakby nie patrzeć, nie bez przyczyny tydzień temu był Blue Monday, najbardziej depresyjny dzień w roku, kiedy wszyscy porzucają swoje postanowienia noworoczne. Problem jest taki, że w tym okresie kumuluje się kilka rzeczy, które nie do końca współgrają z tym, żeby nagle zmieniać całe swoje życie. Jest to na przykład zmęczenie, bo przeważnie po naprawdę długim urlopie świątecznym musisz wrócić do codzienności, do pracy, do stałych obowiązków, a jednak postanowienia, które robiłaś, tworzyłaś w tej idealnej bańce, kiedy nie miałaś za dużo obowiązków i wydawało ci się, że świat stoi otworem i możesz zdobyć co chcesz. A potem przychodzi poniedziałek, okazuje się, że spadł śnieg, są straszne korki w mieście, nie jesteś w stanie odwieźć dziecka do przedszkola na czas, więc spóźniasz się do pracy. Automatycznie potem z pracy wychodzisz później, więc już nie zdążysz na siłownię, a przecież obiecałaś sobie, że będziesz chodziła na siłownię pięć razy w tygodniu. I znowu wkręcasz się w to poczucie winy, że coś sobie obiecałaś, ale tego nie dotrzymałaś. Jesteś zmęczona, bardzo często po prostu chce ci się płakać i wyrzucasz wszystkie swoje marzenia i postanowienia do kosza. Oprócz zmęczenia takiego codziennymi obowiązkami, musisz też wziąć pod uwagę, że jesteśmy w środku zimy, więc dzień jest zdecydowanie krótszy, mamy mniej energii na cokolwiek i tak naprawdę nie wiem, kto wymyślił, żeby początek roku był w środku zimy, bo to nie do końca współgra z tymi postanowieniami. Nasze organizmy ewolucyjnie teraz powinny sobie smacznie odpoczywać, obrośnięte tłuszczykiem, więc nic dziwnego, że bardziej ciągnie się do kanapy i paczki chipsów, niż do tego, żeby pójść na siłownię i wylać siódme poty, zwłaszcza jeżeli w zeszłym roku w ogóle nie chodziłaś na siłownię. I naprawdę ciężko jest walczyć z takimi ewolucyjnymi przyzwyczajeniami, więc jeżeli chcesz się im przeciwstawić, to musisz to wdrażać powoli, krok po kroku, żeby każdego dnia przybliżać się o ten jeden procent. Bo jeżeli chcesz to zrobić nagle, no to naprawdę musisz mieć bardzo dużo samozaparcia, żeby utrzymać taki rygor. Ale pamiętaj, jeżeli naprawdę nie masz siły, to po prostu odpuść. Nie musisz teraz od początku stycznia nagle zmienić całego swojego życia. Jeżeli chcesz wprowadzić jakieś zmiany, wprowadzaj je albo powoli, albo poczekaj z tym na przykład na wiosnę, kiedy dzień będzie dłuższy, będziesz miała więcej energii, może bardziej ustabilizuje się sytuacja w pracy, bo nie oszukujmy się, po świątecznej przerwie przeważnie w każdej pracy jest wielki chaos i ciężko jest się połapać, a gdzie jeszcze do tego dorzucać jakieś hardkorowe treningi. W styczniu też atakuje nas taka presja postanowień, ponieważ wszyscy publikują jakieś swoje podsumowania roczne, plany na przyszły rok i, i oglądasz to wszystko, patrzysz na to i masz takie, ja też powinnam. Więc wtedy siadasz z kartką, rozpisujesz jakieś swoje cele, tylko tak naprawdę czy one są w ogóle dopasowane do ciebie? Czy bardziej robisz to na podstawie właśnie, że obejrzałaś jakiś filmik w internecie, ktoś zrobił sobie super listę celów na dwa tysiące dwudziesty szósty i tak naprawdę przepisujesz połowę z nich, bo wydaje ci się, że tak powinno życie wyglądać. Może właśnie to jest dobry moment, żeby się nad tym zastanowić. I kolejną rzeczą, która bardzo mocno demotywuje, jest brak szybkich efektów. Teraz w dobie wszystkich TikToków jesteśmy nauczeni, że musimy dostać szybką dawkę dopaminy albo bardzo szybko się nudzimy. Więc jeżeli rozpisałeś sobie postanowienia, które masz rozłożone na cały rok, a oczekujesz wyników już po pierwszych dwóch, trzech tygodniach, to tak naprawdę nie ma się co dziwić, że motywacja spada. Musisz być gotowa na tą odroczoną gratyfikację. I kiedy to wszystko się nawarstwia, bardzo łatwo jest pomyśleć, że jeżeli dzisiaj jest ciężko, to jak ciężko będzie za tydzień, dwa, za miesiąc. Więc może tak naprawdę cały ten plan jest bez sensu i lepiej pozostać w takiej sytuacji, jaką mam teraz. A to nieprawda, bo przed tobą jest naprawdę jeszcze wiele dni tego roku, w których możesz coś zmienić, więc dlaczego nie zaryzykować i tym razem zrobić to powoli, metodycznie, krok po kroku i dojść do efektów, które chcesz. Dobra, to lecimy z tymi tipami, jak sobie poradzić z postanowieniami. O, nie czuję, że rymuję. Weźmy mój przykład. Mam cel, żeby dojść do wolności finansowej w dziesięć lat. I gdybym codziennie myślała o tym w tej skali, to byłabym totalnie przytłoczona tym, ile rzeczy muszę jeszcze zrobić. Więc prawdopodobnie już dawno bym odpuściła. Dlatego korzystam z podejścia książki dwunastotygodniowy rok, gdzie cel jest taki, że musisz skupić się na tym, co możesz zrobić w na-, w ciągu najbliższych dwunastu tygodni. I na przykład w tej chwili mój dwunastotygodniowy rok opiera się na tym, żeby nagrywać dłuższe formy na YouTube. Czy bezpośrednio zapewni mi to miliony i wolność finansową w ciągu dziesięciu lat? No pewnie nie, ale pozwoli obyć mi się z kamerą, Mam nadzieję, że mówić bardziej płynnie i wyraźniej i formułować sensowne myśli na bieżąco. Co liczę, że kiedyś mi pomoże, na przykład podczas spotkań z jakimś klientem biznesowym, który zapłaci mi te miliony. Dodatkowo, im bliżej jesteś deadline'u, końcówki tego dwunastotygodniowego roku, tym bardziej wzrasta ta produktywna panika. Kojarzycie, tak jak w Bruce'ie Wszechmogącym, to jest mój ulubiony stan. Co prawda, potem przez tydzień muszę się zresetować, ale było warto, bo robota jest zrobiona. Najlepiej skup się na jednej rzeczy naraz. W obecnych czasach mamy wiele spraw na głowie. Dodatkowo jesteśmy rozproszeni ciągłym scrollowaniem, przeglądaniem social mediów. I jeszcze do tego wszystkiego chcesz dołożyć sobie pięćdziesiąt celów na nowy rok? To brzmi niewyobrażalnie. Nie ma szans, żeby to ogarnąć. Przecież jeszcze jednocześnie musisz po prostu żyć. Jeżeli zdecydujesz się skorzystać z poprzedniego tipu na planowanie kwartalne, to na jeden kwartał wybierz sobie jeden główny cel. Nie ma sensu zmieniać wszystkiego naraz, bo nic ci z tego nie wyjdzie. Wiem, co mówię, bo lata temu też tak próbowałam i kończyło się to fiaskiem. Więc jeśli wymyślisz sobie, że będziesz jednocześnie oszczędzać, inwestować, spłacać kredyt, zmieniać pracę, ale dodatkowo jeszcze się dokształcać, bo przecież trzeba, to nagle mózg zaczyna się buntować i wszystko ci się w głowie kotłuje. I zaczynasz wszystko robić po łebkach. A skoro masz się nie przykładać do celów, tych, które sama sobie ustaliłaś, to czy to w ogóle ma sens? A to przenosi nas do kolejnego tipa. A myślałaś o tym, że może nie jesteś w stanie się zmotywować do swoich celów, ponieważ tak naprawdę one nie są twoje? Naoglądałaś się tego TikToka, Instagrama i widzisz, że każdy się odchudza, kupuje mieszkanie, jakąś willę z basenem, wyjeżdża do Tajlandii na wakacje i myślisz sobie wewnętrznie, że tak, ja też tak chcę. Ale tak naprawdę, czy gdybyś nie naoglądała się tych wszystkich TikToków, to też by to było twoje marzenie? Bo nagle rzucasz się, zapisujesz na siłownię, kupujesz karnet w ogóle od razu na cały rok, bo przecież na pewno będziesz chodziła. A jeżeli kupisz na cały rok, to wychodzi taniej niż gdybyś kupowała na miesiąc. Tylko nie myślisz w ogóle o tym, że jeżeli nie pójdziesz nigdy, albo pójdziesz tylko raz, to nadal wydajesz pieniądze na roczny karnet na siłownię. Czyli pewnie to już jest ponad tysiąc złotych. No ale przecież będziesz chodziła pięć razy w tygodniu. Wyrzucasz wszystkie niezdrowe produkty z domu i informujesz domowników, że od dzisiaj konkretna dieta, jemy wszystko co zielone, żadnych chipsów, słodyczy, nic takiego w domu nie będzie. I nagle napotykasz bunt, opór. No bo inni domownicy nie chcą przecież przechodzić na dietę. To ty sobie wymyśliłaś coś takiego, więc czemu wszyscy mają się podporządkować tobie? Wtedy zaczynasz się denerwować, że nikt nie wspiera twoich celów, że w ogóle nie jesteś rozumiana w domu, więc pierwsze co robisz, to sięgasz po telefon i zaczynasz sesyjkę scrollowania.
I znowu wpadasz na jakiś magiczny pomysł, że tym razem na przykład będziesz robiła paznokcie w domu i kupujesz cały zestaw do hybryd. A po tygodniu cały misterny plan upada i wracasz do swojej codzienności. Dlatego dzisiaj znajdź dosłownie piętnaście minut. Usiądź sobie na spokojnie, w ciszy, najlepiej zamknij się w ogóle w pokoju, żeby nikt do ciebie nie wchodził i pomyśl, jak byś chciała, żeby wyglądało twoje życie. Tylko takie naprawdę twoje, a nie takie bazując na rolkach z Instagrama. I dopiero wtedy, na podstawie tego planu, zacznij tworzyć listę swoich postanowień. Przychodzi początek roku, jesteś zrelaksowana, odpoczęłaś, święta już zamknięte, przychodzi nowy rok, siadasz z notesem, zapisujesz trzy strony swoich postanowień, zamykasz go i już nigdy więcej do tych celów nie wracasz. No dobra, może nie nigdy, pewnie wrócisz na koniec podsumowania dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, żeby zobaczyć, że żadnych z tych celów nie udało Ci się osiągnąć i obniżyć swoją pewność siebie. Więc żeby kolejny rok z rzędu nie doszło do takiej przykrej sytuacji, mam dla Ciebie kolejnego tipa. Zrób sobie vision board. Weź swoją listę celów, wejdź na Pinteresta i pościągaj zdjęcia, które odpowiadają tym celom. Możesz je wrzucić nawet do czata G P T, żeby on podał Ci jakieś takie prompty, które możesz wpisać potem na Pinteresta. Jeżeli chcesz, żeby wszystko wyglądało naprawdę ładnie, to najlepiej na końcu dopisać jeszcze aesthetic. Wtedy te zdjęcia naprawdę są super. Ja na przykład lubię wybierać zdjęcia, na których są brunetki, bo wtedy łatwiej jest mi się zidentyfikować z tą osobą i łatwiej jest mi pomyśleć, że to jestem ja, która osiągnęła ten swój zamierzony cel. I nawet mogę Wam pokazać moją tegoroczną vision board. I w większości są tam brunetki. Czasami, jeżeli nie jestem w stanie znaleźć odpowiedniego zdjęcia, no to faktycznie wybiorę inną postać. I to, co jest ważne, to robię wersję i na komputer, i na telefon. Wiem, że dużo osób robi sobie taką tablicę marzeń w formie fizycznej. Do mnie to nie do końca przemawia, całe to drukowanie, przyklejanie, nie chcę mi się w to bawić. Na komputerze jest mi wygodniej. Dodatkowo w Canvie trzymam wszystkie swoje vision board z poprzednich lat w jednej wstążce, więc jestem w stanie zobaczyć, w którym roku co sobie zaplanowałam i jak dużo udało mi się z tego zrobić. Dzięki temu już chyba od czterech lat nie zapominam o swoich celach i udało mi się osiągnąć praktycznie wszystko, co sobie wymarzyłam. Dodatkowo robienie takiej vision board to naprawdę dobra zabawa i nie zabiera wcale tak dużo czasu. Mi przeważnie zajmuje to w okolicach pół godziny, więc wydaje mi się, że jesteś w stanie znaleźć tyle czasu w ciągu swojego dnia. Motywacja przychodzi i odchodzi, więc nie ma sensu na nią liczyć. Dlatego twój plan musi działać niezależnie od twojego nastroju. Weźmy na przykład mycie zębów. No nie wiem, jak bardzo źle musiałoby być, żebym nie była w stanie umyć zębów rano i wieczorem. To już jest taki odruch, nad którym nawet nie muszę się zastanawiać. Po prostu idę i robię. I właśnie do takiego etapu chcemy dojść, jeżeli chodzi o twoje cele noworoczne. Postaraj się trzymać tych samych dni, tej samej pory, a zobaczysz, że organizm naprawdę się przyzwyczai i potem z każdym dniem będzie to dla ciebie coraz łatwiejsze. Najlepiej przyklej ten nowy nawyk do jakiegoś już starego, który jest mocno ugruntowany i wiesz, że niezależnie od nastroju będziesz go wykonywała.
Tak jak na przykład mycie zębów. Ja zrobiłam na przykład tak z codziennym journalingiem. Miałam przeogromny problem, żeby prowadzić dziennik regularnie. Próbowałam, no już nie zliczę ile razy, ale na pewno naście. I cały czas słyszałam od wszystkich naokoło, jaki to ma zbawienny wpływ, żeby zwłaszcza rano i jeszcze zanim w ogóle dotkniesz telefonu, spisać już wszystkie swoje myśli, które kłębią ci się w głowie. Więc zastanowiłam się, czy jest coś takiego, co robię codziennie rano, najlepiej zaraz po przebudzeniu, niezależnie od tego, czy mi się chce, czy nie. No i znalazłam, że codziennie, nieważne co się dzieje, piję szklankę ciepłej wody. Więc teraz po prostu w trakcie picia tej wody spisuję kilka pierwszych myśli, które przychodzą mi do głowy. No i po problemie, nawyk wprowadzony do codziennego życia tak naprawdę minimalną dawką energii. A kolejną opcją na przypomnienie sobie o swoich celach jest prowadzenie habit trackera. I też najlepiej nie gdzieś w kalendarzu, w zamkniętym notesie, do którego prawdopodobnie nie będziesz zaglądać, tylko na wierzchu. Może być to nad biurkiem, na lodówce, może w łazience przy lustrze, tam, gdzie codziennie będziesz zaglądać. Ja tak zrobiłam, kiedy wymyśliłam sobie w zeszłym roku, że podejdę do seventy-five Hard Challenge. Przygotowałam sobie ręcznie kalendarz na siedemdziesiąt pięć dni, ustawiłam sobie kolorki w zależności od tego, jak dużo nawyków udało mi się zrobić konkretnego dnia. Bo nie oszukujmy się, wiedziałam, że będą takie dni, kiedy nie będę w stanie zrobić wszystkiego i to jest całkowicie normalne. Ale ważne dla mnie było, żeby śledzić postępy. Już niedługo myślę, że na spokojnie powtórzę ten challenge, bo naprawdę dużo mi to dało. Więc dajcie znać, czy chcielibyście do mnie dołączyć. A teraz mam dla Ciebie mój najbardziej ulubiony tip. Określ swoje minimum na najgorsze dni. Tak jak mówiłam, nie ma szans, żebyś codziennie działała na sto procent. To jest po prostu niewykonalne. Na pewno znajdzie się jakiś gorszy dzień, kiedy na przykład, nie wiem, ekspres do kawy przestanie działać, albo piec się rozwali, a dokumenty do kredytu okazują się błędne, a jednak gonią Cię deadline'y. To na przykład był mój poniedziałek tydzień temu. Bawiłam się fantastycznie, więc na takie właśnie dni mam zawsze przygotowany plan minimum. Jeżeli nie mam siły, to nie idę na siłownię, nie cisnę się, ale na przykład w zamian za to pójdę sobie na spacer, albo nie wiem, zrobię na przykład krótkie rozciąganie w domu i to, co jestem w stanie, po prostu przekładam na następny dzień. Świat się od tego nie zawali, byleby nie robić tak za często. I pozwalam sobie odpocząć, bo wtedy wiem, że następny dzień na pewno będzie lepszy. Czasami najlepsze, co możesz dla siebie zrobić, to właśnie odpuścić. Ale żebyś nie miała potem następnego dnia wyrzutów sumienia, to właśnie dobrze jest mieć ten plan minimum, gdzie możesz sobie po prostu w głowie odhaczyć, że zrobiłaś to minimum, które sobie założyłaś. I pamiętaj, to, że dzisiaj czujesz zwątpienie, to nie znaczy, że robisz coś źle. Z emocjami czasami naprawdę nie ma co walczyć. Po prostu trzeba je przyjąć do wiadomości, a potem puścić wolno. Mam nadzieję, że ten film chociaż trochę pomógł Ci zrozumieć, że To, że jest końcówka stycznia, to nie znaczy, że już wszystko jest stracone i wszystkie Twoje postanowienia legły w gruzach. Bo tak naprawdę jesteś dopiero na początku swojej drogi. I ważne, żebyś codziennie chociaż zrobiła ten jeden procent, który przybliża Cię do Twoich celów. A jeżeli też pracujesz na etacie i chcesz dojść do wolności finansowej, to zostań ze mną i zasubskrybuj ten kanał, żebyśmy mogli iść razem, ramię w ramię.